Jesteśmy w Miyazaki, z lotniska godzinka do domu, co okazało się być super trudne. Manami niestety, ale ma również chorobę lokomocyjną, również bo Airi też ma. Dziadek wypożyczył specjalnie samochód taki, żebyśmy swobodnie mogli do niego sobie wsiąść, mieć miejsce na bagaże i do tego dwa foteliki dziecięce. Ale no, po 20 minutach jazdy Airi na twarzy zrobiła się fioletowa, a Manami lepiej nie mówić. Więc początek Miyazaki był średni, a wcześniej nie wiedzieliśmy o tym, że Manami ma chorobę lokomocyjną. Zresztą przy Airi było tak samo, dopiero po pewnym wieku jej to właśnie wyszło. Ale takie rzeczy też trzeba mieć na uwadze, jeśli wasze dzieci mają problemy w samochodzie lub sami do końca nie wiecie, ale na przykład zauważacie, że trochę się wiercą więcej, marudzą w samochodzie, to może nie warto kombinować i lepiej wybrać duże miasto typu Kyoto, Osaka, Tokio, Fukuoka, tak żeby móc dojeżdżać pociągami lub metrem wszędzie i bez żadnego problemu. Ale Miyazaki wcale nie jest takie złe, zamiast jechać autem, jedziemy pociągami. A i tak, to mój tata, on też wtedy był akurat w Japonii, więc wyglądało to mniej więcej tak. Jak chcieliśmy jechać gdzieś dalej, dziadek zawoził nas na pobliską stację, my jechaliśmy pociągiem, a dziadek jechał na stację, na której wysiadaliśmy, tak żeby nas odebrać i ewentualnie dowieźć nas ten kawałek do danego konkretnego miejsca. Gdybyśmy wiedzieli, ile z tym zabawy, na pewno odradzalibyśmy dziadkowi wypożyczenie samochodu, bo to serio było bardzo drogie, jakieś 3-4 tysiące złotych za 10 dni. Podkreślę, 3-4 tysiące złotych za coś, czego praktycznie nie korzystaliśmy, to zdecydowanie za dużo. W Miyazaki mega, mega fajnym miejscem jest Kodomo no Kuni. Wow, to jest naprawdę prześlicznie. Byłem tutaj raz jako dziecko na ślubie swojego wujka, takiego dalszego, i kompletnie zapomniałem o tym miejscu, a tu jest tak pięknie. Znajduje się to zaraz obok Aoshimy, wyspy, na której jest piękna klimatyczna świątynia, o której już kiedyś zresztą nagrywałem. Kodomo no Kuni swoją drogą nazwa to dosłownie znaczy kraj dla dzieci, kraina dzieci może. Oferuje różne atrakcje o tematyce zwierzęcej skierowane do małych dzieci, a także oferuje pole do minigolfa i piękne widoki na ocean. Dzieci uwielbiają łódki, którymi można pływać po małym jeziorku na terenie parku. I często przychodzą tutaj różne wycieczki szkolne, co też jest bardzo fajne, że dzieci mają okazję wyjść do takiego ciekawego miejsca. Zwłaszcza dlatego, że ten obszar Aoshimy cieszy się subtropikalnym mikroklimatem, więc zobaczysz tutaj drzewa i rośliny, których nie zobaczysz w innych obszarach Miyazaki. My robiliśmy sobie takie bardzo fajne zdjęcia rodzinne, ale musieliśmy trochę uciekać, bo moja żona przestraszyła się wielkiego węża. Ale i tak, jest tutaj ślicznie. Jeśli ktoś z Was nie chce się bawić w wypożyczanie samochodu, to najlepszym sposobem będzie dojechanie tutaj autobusem ze stacji Miyazaki, tej głównej stacji Miyazaki. Zresztą do tego miejsca dojeżdża się jakieś 20 minut z lotniska, a lotnisko jest blisko też centrum.
Większość autobusów kursujących do właśnie typu Aoshima czy innych miejsc w Nichinan raczej zabierze cię tam, gdzie w zasadzie chcesz. Zawsze możesz zapytać się w wielojęzycznym punkcie informacji turystycznych. W takich punktach również możesz się dowiedzieć, czy są jakieś różne ciekawe atrakcje, a zdarzają się i takie nawet w Kodomo no Kuni. Pod koniec kwietnia, jeśli dobrze pamiętam, są również festiwale takie kwiatowe, gdzie podziwia się właśnie piękne kwiaty, które tam rosną. W Tokio mega plusem jest to, że atrakcje są w tym samym miejscu, czyli właśnie są miejsca dla zabaw dla dzieci, ale są też ciekawe atrakcje powiedzmy dla starszych, w sensie dla dorosłych, może też nawet nie tylko dla dorosłych, ale takich nastolatków. Wiecie, na przykład właśnie tak jak ostatnio mówiłem, Tokyo Skytree, gdzie macie piękną panoramę na całe Tokio. W Miyazaki bardzo podobnie, tylko tymi atrakcjami dla dzieci nie są na przykład małpie gaje w centrach handlowych, a ocean, a może bardziej plaża. Byliśmy na chwilę w świątyni, bo ją uwielbiam, no i przypominam, że moja żona jest to również po raz pierwszy, więc koniecznie trzeba było tutaj przyjść. A później poszliśmy od razu na plażę, czyli w zasadzie dosłownie praktycznie w tym samym miejscu, gdzie nasze dziewczynki kąpały się w ciepłym oceanie i budowały zamki z piasku. Ludzi na plaży było zero. Czasami tylko przychodziły takie 3-4 osobowe grupki licealistów, którzy prawdopodobnie dopiero co skończyli lekcję. A i jeszcze jeden ważny powód, dlaczego byliśmy w tej świątyni, ponieważ jest to sanktuarium dla par, dla osób, które chcą się poślubić, dla małżeństw, również dla par, które starają się o dzieci, ale my, jeśli chodzi o staranie się o dzieci, chyba nie mamy problemu. I również pierwszego dnia, jak dojechaliśmy do Miyazaki, pojechaliśmy do sklepu, bo byłem też ciekaw tego, jakie produkty dla dzieci można kupić w Japonii, bo przyznam szczerze, ja samemu nigdy się tym jakoś nie interesowałem wcześniej. I były naprawdę bardzo fajne tutaj produkty. Przede wszystkim jeśli chodzi o przekąski, czy to wafle ryżowe, czy właśnie jakieś takie wafelki, które były z takim kremem, trochę wyglądającym na śmietanowy czy waniliowy. W każdych z tych posiłków były dodawane specjalne wartości odżywcze, typu właśnie jakieś kalcium, magnez czy coś w tym stylu, na przykład też witamina B, która jest bardzo ważna, albo witamina D. Więc tutaj bardzo wielki plus dla produktów dla dzieci, ale naprawdę bardzo nam się spodobało to, że nawet w przekąskach starają się wcisnąć jak najwięcej wartości odżywczych, tak żeby to faktycznie nie było samo tylko zjedzenie czegoś, tylko również miało korzyści zdrowotne. Bardzo wygodne też były takie zupki, które można było podgrzać, no i to też się różniło sporo, porównując do słoiczków w Polsce. Już nie mówię o składzie, tylko o samych smakach, że faktycznie jeśli chodzi o smaki, no to tutaj w Japonii sporo było takich typu curry, typu jakieś z dodatkami tofu, czy coś w tym stylu, a w Polsce często są to takie, wiecie, zwykłe zupki, jakieś pomidorowe na przykład, pulpeciki, więc to też było bardzo ciekawym doświadczeniem. No i dziewczynki całkiem, całkiem zajadały. Jeśli chodzi o przekąski, to wszystko zjadały. Do tej pory zresztą przywieźliśmy naprawdę chyba z pół walizki do Polski tych przekąsek, zwłaszcza wafelków ryżowych, no i właśnie tych Z tymi dodatkami zdrowotnymi, które dziewczynki naprawdę uwielbiały. I to też nam ratowało nieraz życie, na przykład właśnie w pociągu, kiedy już się troszkę niecierpliwiły, dawaliśmy im jakieś takie przekąski, które podkreślę i tak były całkiem zdrowe, więc w zasadzie czemu nie. Ale jeśli chodzi o te gotowe porcje, co się podgrzewa, dodaje się na przykład do ryżu, no to tutaj tak powiedziałbym średnio. Nie było to jakieś ich ulubione danie, którym się objadały. Oczywiście głównie to kupowaliśmy dla Manami, a Airi też czasami spróbowała tam właśnie od niej, ale no tak totalnie bez szału. Były niezłe, jeśli chodzi na przykład o to curry, bo to było też bardzo ciekawe. Mogliśmy ugotować jakby curry dla dorosłych, ale dla tych mniejszych bobasków często takie curry, takie zwykłe curry jest po prostu zbyt ostre albo jest tam za dużo przypraw. Więc bardzo fajnie jest to, że można zrobić praktycznie dwa osobne dania, w tym to danie dla dziecka jest dosłownie głównie tylko, żeby to podgrzać. W każdym razie, jeśli dziecko widzi na talerzu, że ma to samo co właśnie dorosły, że ma to samo na talerzu co mama czy tata, to nie marudzi, że chce spróbować od rodzica, bo on ma lepsze. A jak jesteście rodzicami, to wiecie, że dzieci bardzo lubią marudzić na swoje talerze i wszystko, co na talerzach innych, jest zdecydowanie smaczniejsze. W Miyazaki spędziliśmy tak troszkę bardziej na spokojnie ten czas. Spędzaliśmy go też głównie oczywiście z moim dziadkiem, tak żeby on mógł się nacieszyć swoimi prawnuczkami na tyle, ile jest w stanie. Zwłaszcza, że no pewnie spotkamy się dopiero za może kilka lat, może za rok. Zresztą zobaczymy, jak to wyjdzie. Dziadek też mega się cieszył z prawnuczek. Na początku oczywiście moje dziewczynki się trochę wstydziły. One a i rozumie parę zdań, parę słów po japońsku. Starałem się ją mniej więcej właśnie przygotować do tego wyjazdu tak, żeby coś tam rozumiała. Niestety jeszcze nie jest płynna w tym języku, ale mam nadzieję, że kiedyś się to zmieni. Kiedyś, miejmy nadzieję, że w niedalekiej przyszłości. Jak oceniam samą Miyazaki dla podróżowania z dziećmi, wydaje mi się, że to jest naprawdę mega fajne miejsce. Byliśmy w pobliskich placach zabaw, gdzie dzieci mogły się po prostu pobawić. Później chodziliśmy na różne spacerki, takie wiecie, trochę po prostu odpoczywaliśmy. Niestety w pewnym tam czasie właśnie nasze dziewczynki troszkę się rozchorowały, co trochę pokrzyżowało nam plany, ale również mieliśmy po prostu czas, żeby one wypoczęły. Na co trzeba zwracać uwagę? Niestety wydaje mi się, ale też na klimatyzację. Jeśli chodzi o podróżowanie w lecie, są plusy, są minusy. Plus oczywiście jest taki, że pogoda jest piękna, jest gorąco, jest ciepło, no ale przez to też większość miejsc trzeba po prostu włączać klimatyzację, na przykład też na noc, ponieważ japońskie domy, japońskie też nawet w hotelach, wszędzie w zasadzie japońskie budynki są tak skonstruowane, że ściany są bardzo cienkie. Nie ma dobrej izolacji termo jakiejś tam cieplnej, więc jak jest zimno na zewnątrz, to w środku jest zimno. My się akurat wybraliśmy we wrześniu, bo nie wiem, czy kojarzycie, ale jak byłem tutaj właśnie mniej więcej w zimie w tamtym roku, to u dziadka w domu było 9 stopni. Więc 9 stopni dla takich małych dzieci trochę wydawało mi się może ryzykowne, Ale z drugiej strony w lato jest tak gorąco na zewnątrz, przez to jest tak gorąco w środku, że no koniecznie trzeba włączyć tą klimatyzację, żeby można było w ogóle zasnąć, a nie obudzić się w kałuży swojego potu. Ale jeśli chodzi o samo miasto, naprawdę mega fajnie. Chodziliśmy na dłuższe spacerki na przykład od naszego domu, szliśmy na plażę. Taka cała wycieczka trwała mniej więcej 45 minut do godziny, żeby dotrzeć na plażę i tam sobie dziewczynki naprawdę same w zasadzie się sobą zajmowały, właśnie bawiąc się piaskiem. Czasami wchodziliśmy z nimi na chwilę do wody, żeby się ochłodzić. W Japonii też super fajne jest to, że wszędzie są te automaty z napojami. Ja samemu to doceniam, ale mając dzieci to już totalnie mega fajnie. Można tam kupić różne herbatki, wodę, takie automaty w przeróżnych miejscach, w totalnie niespodziewanych, takie jak właśnie na przykład jakieś dżungle wręcz i tu nagle jest automat z napojami, jest mega fajne. I nawet w takich mniejszych, mniejszych miejscowościach na plaży znajdują się często toalety i tam również są miejsca specjalnie przewidziane dla przewijania dzieci, dla karmienia dzieci i to jest też bardzo fajnie, że Japonia nawet w dżunglach też myśli o dzieciach. Jedyny minus Miyazaki to był taki, że trzeba było daleko dojeżdżać, więc my na początku przez pierwsze 2-3 dni robiliśmy sobie właśnie takie dłuższe wycieczki, no ale po jakimś czasie okazało się, że może jednak trzeba poszukać czegoś w okolicy, no i tak też było. Ale na szczęście Miyazaki jest piękne naokoło i było co robić. A, i byliśmy też w kościele z Airi. Nie wiem, czy kojarzycie, ale w tym kościele są akurat słodycze w jednym miejscu, gdzie podczas komunii, jak dzieci są jeszcze oczywiście za małe, żeby przyjąć komunię, idą sobie po takie słodkości i mogą sobie je wcinać. I Airi się to tak spodobało, że cały czas aż do dzisiaj pyta się mnie, kiedy pójdziemy znowu do tego kościoła, co były słodkości.
Okej, minęło już 10 dni, odkąd przyjechaliśmy do Miyazaki. Teraz zbieramy się, właśnie już w zasadzie już cała rodzinka siedzi w samochodzie i jedziemy na lotnisko. Lecimy dzisiaj do Kyoto na 2 tygodnie. Końcówka wycieczki niestety troszkę... Co to ma tene? Końcówka wyjazdu troszkę taka średniawa, dlatego że dzieci niestety zakatarzone. Airi miała 38,5 stopni rano, więc no, dziadek zadzwonił do szpitala, żeby zapytać się, czy można mieć jakiś termin taki w miarę szybki. Powiedzieli, że tak. Jeśli ktoś nie ma tego ubezpieczenia japońskiego, no to wiadomo, tutaj musi zapłacić całość. Ja mam oczywiście ubezpieczenie turystyczne i to wygląda tak, że po prostu dostałbym zwrot tych pieniędzy i teraz za jedną wizytę dziecka zapłaciłbym około 700-800 złotych. Więc no sporo, zwłaszcza jak jest gorączka, to tutaj wciąż jest mocny nacisk na to, że trzeba zrobić test na COVID i tak dalej. I im więcej tych testów, to oczywiście, jak sami rozumiecie, Te koszta są bardzo wysokie. Więc no, to jest takie coś, co też należy zwracać uwagę podczas wyjazdu z dziećmi, żeby trochę może mieć te pieniądze też przygotowane na coś takiego. Najpierw zachorowała troszkę Manami, miała katar, być może od klimatyzacji, ale to też takie trochę gdybanie od czego, co się stało, jak to się stało. Ale też trzeba być na to przygotowany i to też był powód, dlaczego wybraliśmy właśnie, jak sami słyszycie, na początku tydzień w Tokio, żeby dzieci się trochę oswoiły, żeby przyzwyczaiły się do czasu. Teraz 10 dni w Miyazaki, 2 tygodnie w Kyoto, ponieważ no miesiąc czasu w Japonii to spokojnie moglibyśmy objechać znacznie więcej tych miejsc, no ale właśnie w takim przypadku, jak są dzieci chore czy coś, no to lepiej siedzieć w jednym miejscu, no i tyle. Jeśli chodzi o Kyoto, to również jednym z tych powodów, dlaczego nie poszliśmy teraz do lekarza, jest dlatego, że w Kyoto dosłownie 3 minuty pieszo od naszego hotelu jest szpital. Tutaj generalnie się idzie do szpitala zazwyczaj, jak się coś dzieje, więc też w razie czego ktoś tam będzie. Polisa ubezpieczeniowa, wszystko już mam przygotowane w razie czego, ale jestem pozytywnie nastawiony, dlatego że Manami już znacznie lepiej, Airi też już znacznie lepiej, oprócz tej gorączki w nocy. Więc cóż, myślimy teraz pozytywnie. Bagaże już wysłaliśmy oczywiście, ponieważ nie ma co się bawić z tymi bagażami. Z Miyazaki do Kyoto w jeden dzień. Wczoraj wysłaliśmy, dzisiaj już dotrą. Zapłaciłem jakieś 130-120 zł za dwie duże walizki. Teraz musiałem dokupić też bagaż rejestrowany podczas lotu, ponieważ tych bagaży wyszło trochę więcej i nie chce mi się też bawić z tym. Prawdopodobnie by to przeszło, bo w Japonii się trochę przymyka oko na to, czy faktycznie bagaż waży 7 kg podręczny, czy trochę więcej, ale nie chce mi się z tym bawić, bo naprawdę tych bagaży wyszło sporo. Być może to jest koniec tego filmiku i następnym będzie filmik z Kyoto. Dzięki, że oglądaliście i do usłyszenia.